Jadąc do Pagu zatrzymaliśmy się jeszcze, żeby zobaczyć jedną z ładniejszych plaż tutaj na Pagu. Plaża się nazywa Bosana i schodzimy teraz. Nie jesteśmy pewni, czy idziemy dobrze, bo tu jest takie dzikie zejście. No ale zaraz się okaże. Jest jakaś ścieżka, więc podejrzewamy, że to trzeba iść tędy. No i schodzimy sobie taką wąską dróżką. I zaraz się okaże, czy to dobrze idziemy. I dochodzimy powoli. Mamy jakąś plażę. Zobaczymy, czy dobrze żeśmy doszli. Piękny kolor wody, tak jak na całym Pagu. O, pięknie. Piękna plaża. Dzika. Nie ma tutaj żadnego zaplecza gastronomicznego. I to jest chyba jej największy plus, że jest rajskie, rajska woda, piękne góry w tle i cisza. Drobniutki piasek, łagodne zejście do wody i nie widzę póki co na pierwszy rzut oka jeżowców, więc, więc bardzo fajna plaża. Tak jak mówiłem wcześniej, dzikość. Troszkę zieleni jest, ale z przodu już marsjański krajobraz, po prawej stronie skałki. Już wiem, dlaczego ta plaża jest uważana za jedną z ładniejszych plaż na Chorwacji. Naprawdę robi wielkie wrażenie. I tak jak na innych plażach w tym sezonie, tłoków nie ma. dziesięć osób maksymalnie na całej plaży. Żyć, nie umierać.
Jedziemy właśnie bardzo wąską drogą z Pagu do punktu widokowego nad Pagiem. Wyjątkowo wąsko, kręto i pod górę.
Stromo. No, ale mamy nadzieję, że będzie piękny widok, więc, więc warto spróbować, bo widoki są naprawdę tutaj na Pagu w szczególności piękne.
Wyjątkowo stromo.
No, droga jest fatalna, niestety dziurawa strasznie, no ale co zrobić, dziesięć na godzinę i wspinamy się coraz wyżej.
No i nie doczytaliśmy tylko, że ten punkt widokowy ma parking kilometr przed, przed tym punktem, a my mamy tak spieczone głowy, a pogoda jest patelnia po prostu, że nie damy tam po prostu rady pójść teraz kilometr i potem wracać kilometr w tym słońcu, więc porobimy ujęcia tutaj troszkę wcześniej, to jest siedemset metrów przed tym punktem widokowym. Myślę, że jest podobnie pięknie jak na punkcie, a nie trzeba teraz pół godziny drałować w słońcu, więc, więc sorry, ale no nie damy rady.
Widać tam plażę Bošana.
Ale widać tam w oddali plażę Bosana, Paula mówi. Wierzę jej na słowo, bo ja jej do końca nie widzę. A teraz już widzę. Spróbuję drugą kamerą złapać, to wam też pokażemy. Sama skała, różne odcienie są tej skały. Jest taka bardziej ruda, biała. Tworzy to naprawdę przepiękne widoki. I ta surowość pięknie łączy się z błękitem, lazurem morza. Piękna, piękna sprawa tutaj przyjechać. Polecam wszystkim Pag. Aż nie mogę uwierzyć, że tak naprawdę zwróciłem na Pag uwagę dopiero w tym roku, bo zasługuje on, zasługuje on naprawdę. No u nas na pewno w wyjazdach będzie póki co na podium. Tutaj widzę, że też są, są z tego parkingu ścieżki i tymi ścieżkami można zejść sobie tam na sam dół. Widzę, że tam pływa w morzu na pontonie jeden pan. Tutaj też jest plażyczka w oddali. Pięknie. A tam za tą skarpą miasteczko Pag. Dobra, no nie ma nigdzie zakazu, więc spróbujemy wjechać, może się uda. Jak nie będzie się dało tam dojechać, to będziemy po prostu zawracać. Nie, nie jest jakoś bardzo wąsko, więc powinniśmy dać radę, a tutaj zaczyna się naprawdę księżycowy krajobraz. No nic, jedziemy.
Ekspedycja na Marsa.
No jak widzicie, tutaj to już jest po prostu yy, marsjańsko-księżycowy krajobraz, może księżycowy bardziej niż marsjański. No droga jakaś jest, można to nazwać drogą. Nie wiem, czy tu można wjeżdżać tak do końca, ale jak zakazu nie ma, no to jak nie zakazują, to znaczy, że można. No i trochę się czuję, jakbym był łazikiem na księżycu. Zobaczcie tutaj teraz po prawej stronie, po lewej stronie. No ja czegoś takiego jeszcze w życiu nie widziałem.
No i dojechaliśmy tak daleko, jak się dało tylko wjechać. Tutaj droga się kończy. Nie wiemy, co to tutaj. Jakieś dwa budynki są. No i ten punkt widokowy zaczyna się tak naprawdę tutaj, troszkę tam dalej. Na tym, na tym, na tej górce. Idziemy. Naprawdę tutaj człowiek się dziwnie czuje, bo jest, no bo jest dziwnie. Nie jest człowiek przyzwyczajony do takich, do takich widoków. A tutaj naprawdę z roślinności to występuje tylko coś takiego. Jakieś, nie wiem, czy to są mchy, czy sukulenty. Dziwnie to wygląda. Postaramy się szybko przelecieć, no bo jest taki upał, że naprawdę ciężko się, ciężko się chodzi. Ja już chodzę w takiej chuście, bo tak mi głowę przypaliło, że nie jestem w stanie wytrzymać pięciu sekund bez posmyrania się. Ale taka chusta trochę, trochę to słoneczko blokuje. No i wyglądam teraz jak, jak Beduin gdzieś na pustyni. Zobaczymy, czy po drugiej stronie, jak dojdziemy na górę, zobaczymy morze. Mam nadzieję, że będą piękne widoki. Idąc po takim, po takiej powierzchni trzeba uważać, żeby nie wdepnąć w jakiegoś węża czy jaszczurkę. Podobno jest ich tu bardzo dużo. Ja na szczęście jeszcze nie widziałem żadnego. Niech już tak pozostanie do końca. Wchodzimy powoli na szczyt tego wzniesienia i zobaczymy, jaki, jaki czeka nas widok. Podejrzewam, że będzie pięknie.
Jeszcze mamy Paulę. Poszła jeszcze tam, gdzie ja byłem przed chwilą, cyknąć parę fotek. Zobaczcie, jaka to jest odległość i jak tu jest pięknie. Te góry są fantastyczne. Te, ten krajobraz księżycowy może się powtarza już tysięczny raz, ale ten krajobraz i te góry w tle, no to tworzą spektakularny widok, naprawdę. Warto tu przyjechać choćby dla tego widoku.